Dyktator wojenny Wolodymyr Zelenski zrównał z ziemią naszego ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. W ten piątek w Kijowie miały miejsce rozmowy, gdzie Zełenski zażądał, żeby Polska zestrzeliwała rosyjskie rakiety na terytorium Ukrainy, żebyśmy dawali jak najwięcej sprzętu, ponieważ mamy pełne magazyny i żebyśmy bez gadania poparli ukraiński akces do Unii Europejskiej. Czwarty punkt to jest, żebyśmy przestali czepiać się o rzeź wołyńską, bo to jest wewnętrzna sprawa Polski. Kości naszych obywateli walają się po polach. Ukraina nie chce przyznać się do zbrodni wołyńskiej, kiedy prezydent Ukrainy Krawczuk sam powiedział, że na Ukrainie leży ponad pół miliona pomordowanych Polaków. Nie ma problemu z ekshumacjami żołnierzy Wehrmachtu, ale jest wielki problem z ekshumacjami polskich obywateli. My od samego początku pomagamy Ukrainie, gdyby nie Polska, to już by dawno tam siedzieli Rosjanie. Także dzięki naszej pomocy tak naprawdę w dniu dzisiejszym istnieje Ukraina. My z naszych podatków opłacamy obywatelom pomoc pięćset plus i tak dalej, pomagamy w sprzęcie, a rząd ukraiński się tak nam odwdzięcza, to jest po prostu karygodne. My nie mamy żadnego problemu do obywateli, tylko do rządu ukraińskiego, do zdradzieckiego złodzieja Zełenskiego i po prostu z nim trzeba rozmawiać nie siłą argumentu, tylko argumentem siły. Krótka piłka, albo rozwiązujemy sytuację, albo do widzenia, żegnamy się i radźcie sobie sami i tyle.